Witam, witam. Piękne informacje. Za dużo tych pięknych, cukierkowych, lakierowanych informacji było ostatnio. Jak to wielkie fundusze zakupują wyceny na 100, 200, 500, milion nawet za bitcoina. Wszystko było chyba zbyt kolorowo. Też dałem się troszeczkę wciągnąć w ten temat, ale wczoraj mnie już tak bardziej oświeciło, ponieważ jak już widzieliśmy, cały skład pociągu bitcoina, który jechał sobie na coraz to wyższe półki, został wykolejony przez zbudzonych niedźwiadków i to takich naprawdę chyba bardzo grubych, bardzo tłustych, prawdopodobnie hodlerów, którzy hodlowali tego bitcoina przez ileś lat i w końcu się obudzili. Także gruba zwała na bitcoinie i według mnie to się dopiero zaczęło. Dzięki za pozytywne łapki, dzięki za komentarze pod filmikiem ostatnim, pod ostatnią analizą, w której mówiłem, że to, co się stało, to się stało, także rozszarpanie overbalansu, korekty fali drugiej, zamknięcie układu pięciofalowego, no i gruba zwała na niższe poziomy. Jakieś info, że Bitcoin utrzyma się ponad 50 tysięcy dzięki zakupom wielorybów uważa Cross Tower, jakiś Cross Tower. Ja uważam, że raczej się nie utrzyma i będą kolejne zwały coraz to niżej. Także te wszystkie cukierkowe takie informacje o tym, że te Griskale kupiło, kto tam kupił, Tesla kupiła, co tam jeszcze było ciekawego, PayPal, Visa, tak, także jeszcze inne. No jestem ciekawy, czy oni nie posprzedawali i teraz fundusze, grube wieloryby, fundusze otwierają sobie whiskacze, a ulica płacze. Taka rymowanka w stylu Mike'a Satoshi. On tam właśnie dużo takich informacji przedstawiał, ja go tam chętnie oglądałem. Też innych takich z informacjami tutaj youtuberów. No ale co? Chyba wchodzimy na wykres i patrzymy, co się dzieje, bo nie jest ciekawie, wam powiem od razu, co tu się porobiło, to jest masakra. Wszystko jest tutaj do wykasowania, bo jest normalnie gruba zwała, także skład pociągu jest wykolejony. Nic tutaj, byki, nie ma byków po prostu. Zacznijmy od tego, że tutaj już nie ma byków. Są niedźwiedzie i to tak tłuste, że nie wiem, czy znajdą się gdzieś na jakimś poziomie takie stada byków, bo byki są teraz rozgromione, przestraszone. Nie ma byków.
Jest gruba zwała. Tu też nawet nie ma co zaznaczyć, no bo to 5 fal huknęło w dół z fajerwerkami. Sprawdźmy teraz tak. Piątkę mamy tutaj już, wiadomo, zakończoną. Układ pięciofalowy. Tu już nie ma nic dalej. Sprawdzamy jeszcze, czy ta nasza korekta fali czwartej broni się. Raczej się broni według mnie, ale sobie zmierzymy. Także to już wszystko pękło. I sprawdzamy, jak ta nasza czwórka tutaj. Czwórka 100% jest tutaj już ciapnięte. Także już jest od wczoraj pomarańczowe światło. Od wczoraj jest pomarańczowe światło i tutaj już się zastanawiamy nad tym, czy nie jest to zakończenie układu pięciofalowego, tego już najwyższego rzędu na cenie bitcoina. Pamiętacie tam? Nie mam tego teraz screenu przygotowanego. Wyznaczaliśmy na 57 tysięcy z podrywem tam na okolice 70 w przedłużeniu do 161 chyba 8 czy 261,8, już teraz dokładnie nie pamiętam. Ale ten cały rajd, gdzie jest tu najniższa wartość? Ojej, masakra, gdzie to jest? Tutaj gdzieś ledwo to widać. Dobra, nie będę tego oznaczał. Prawdopodobnie jest tutaj już po imprezie i czeka nas gruba zwała. Gruby reset na Bitcoinie, według mnie. Ta korekta, która tutaj jeszcze pilnowała, już została tutaj ugryziona, także największa korekta jest to korekta fali drugiej. Jak tu ją znaleźć teraz? O, tutaj, tak? Pamiętacie, 2017 rok, reset, bessa. Ta korekta 16 352 dolarów w cenie. Odmierzamy sobie tu od góry i patrzymy, gdzie ona się jeszcze prawdopodobnie może bronić. Zróbmy H4. O, 16 tysięcy ileś tam, kurna, zapomniałem teraz.
58 374. 58 374 u mojego brokera. To był historyczny szczyt ATH, który będziemy pamiętali na długo. Jeszcze raz, bo znowu zapomniałem, ile było tam. 16 tysięcy coś było. Jeszcze raz. 16 352. Minus 16 352. 42 022 dolary. Jedziemy z tematem, sprawdzamy. Ostatni poziom obrony 42 022. Zgodność. Czerwony na grubo. To jest tu. Czyli na szczytach tutaj fali trzeciej to wychodzi. Fajnie się wszystko zgrało. Także 100% overbalansu idealnie wychodzi na szczytach fali trzeciej, tak? Overbalansu fali drugiej. Jak daleko? Niedaleko. Ja wiem, że tam pewnie pamiętacie, jak robiliśmy sobie, dokąd może dojść ta piątka, ale po piątce jeszcze tak sobie cukierkowaliśmy, że będzie to tylko korekta. Pamiętacie, jak to, o tak to zrobię. Że będzie tylko korekta tego układu, tak? Tego układu od fali czwartej, czyli fala piąta, korekta na fali piątej, 1, 2 wyższego rzędu i piątka wyciągana według tego cukierkowania tych wszystkich informacji takich, że tam 100, 200, 500, milion, może kiedyś, ale chyba według mnie po wielkim resecie, tak? Ja przyznaję się też do tego, że dałem się wkręcić, ale oczywiście nie trzymamy się jednej hipotezy na sztywno, tak? Nie będziemy tu tupać nogami, że tak ma być. Rynek pokazał wczoraj coś innego. Hipotezy zostały już dzisiaj zresetowane. Nie ma hipotezy o fali piątej, że mamy 1, 2 w fali piątej, ponieważ ta korekta na fali czwartej tutaj już pękła. Tak? Ona już straciła swoją ważność. Teraz jedyne co jest, obrona 100% overbalansu fali drugiej.
Jeżeli pęka, mamy gruby reset, czyli hossa, hossa, tak, informacje były, że miała trwać do końca 2021 roku, no to hossa była do 21, 22 lutego, no i prawdopodobnie już jest po hossie. Mówię prawdopodobnie, ponieważ ja nie wiem, jak to będzie, ale już nam rynek pokazał, że zbudziły się tłuste niedźwiadki, które spały, hodlowały tego bitcoina przez ileś lat. Na pewno hodlowały tysiące, tak, przez ileś lat, no to bitcoin, nie wiem, 7 lat temu ile kosztował. Pamiętam, jak w 2015 roku, gdy ja się zainteresowałem, jeszcze była taka giełda, której już nie ma, Polska. Polska giełda, to tam, pamiętam, kupowałem po 1700 chyba 50 zł. Takie były ceny bitcoina. A myślę, że hodlerzy jeszcze wcześniejsi to mieli za, nie wiem, tam po 100 dolarów, może ponad 100 dolarów. Także sytuacja jest bardzo, ale to bardzo awaryjna, że prawdopodobnie impuls pięciofalowy hossy zostanie tutaj zresetowany. Przyjdzie większa korekta. To jest taki negatywny scenariusz, który musimy mieć na uwadze, tak? To nie jest nic pewnego, że ja tu was straszę. Ja wiem, że tam niektóre osoby pisały, że będą odkupywać, że ulica się boi. Ktoś tutaj pisał, chyba Wojtek, czy ktoś tutaj pisał, że będzie tutaj odkupywał gdzieś. Ja bym był ostrożny na waszym miejscu i poczekał, bo nie wiemy, w którym miejscu pojawią się, na którym poziomie pojawią się tutaj byki. Na razie byków nie ma. Jaki jest trend? Ktoś wam powie, że globalnie wzrostowy, tak? Tak tam jedna osoba gdzieś tam kiedyś pisała, że globalnie, globalnie to jest globalnie. Tu jest korekta trendu spadkowego. Trend jest spadkowy, a to, co jest globalnie, to jest tam hen w latach, także spadkowy trend jest teraz tutaj w rozgrywce. Prawdopodobieństwo może być tutaj jakiejś tutaj reakcji ceny. Może być, nie twierdzę, że nie. Zaraz jeszcze Wam coś powiem. Próby jakieś tutaj podciągania ceny, ale jeżeli tych miśków, miśki są już rozjuszone i jeżeli one Jeszcze mają do sprzedania tych hodlowanych bitcoinów. No to pieprzną jeszcze tak porządnie, że wtedy się ulica obudzi. Także najbardziej negatywny scenariusz. Misiaczki poczekają jeszcze na podciągnięcie ceny. Gdzieś tam jakieś byki być może jeszcze tutaj się zbiorą, będą próbowały ratować, bo ponieważ są informacje takie, a nie inne. No jak to jest, że kupują wielkie instytucje bitcoina, a tutaj jest taka zwała? Ano tak to jest, że prawdopodobnie zostaliśmy wkręceni takimi cukierkowanymi, lakierowanymi informacjami, a robi się tutaj zwała. Także najbardziej negatywny scenariusz, próba reakcji ceny jeszcze tutaj na wyższe poziomy. Miśki dokładają jeszcze tutaj do pieca i jest gruba zwała. Jeżeli pęknie 100% overbalansu fali drugiej, już układ pięciofalowy wzrostowy jest zakończony. Czeka nas teraz większy reset, do jakiego poziomu nie wiemy. To jest najbardziej taki negatywny scenariusz. Scenariusz bardziej pozytywny, że jednak są grubi inwestorzy, są wieloryby. Widzimy po tych cieniach, jak cena tutaj była wyłapywana. Oczywiście wielki pin bar nic tutaj nie zdołał, ponieważ wystarczyło raz, dwa, trzy, trzy świece i pin bar został już tutaj zresetowany. Bardziej pozytywna informacja może być taka, że mianowicie, jeżeli tutaj mamy, powiększę, nie widać, to jest 100% overbalansu fali drugiej. Pozytywniejsza informacja, że to wszystko to jest taka gruba zwała, ale jeżeli jeszcze ten duży popyt, mega duży popyt tych wielorybów uratuje całą sytuację, może tu być rozbudowana zwała na fali czwartej, korekcyjnej, tak? Cofamy się. Czyli ta trójeczka może zostać przeniesiona jeszcze takim cukierkowaną wersją taką, że jeszcze to mogłoby się wydarzyć, ale powiedziałem, to już muszą wejść tutaj naprawdę potężne Instytucje, które uratują jeszcze ten cały tutaj schemat zwały na Bitcoinie. I to jeszcze byłaby pozytywna informacja. Czym się jeszcze podpieramy? Korekta na fali czwartej doszła do 78,6, tak? Mamy dwa poziomy jeszcze, 88,6 bądź 100% fali drugiej, czyli równość korekt. Także jeszcze jest taka szansa, że to może się wydarzyć, tak? Także 88,6 mamy ten poziom korekcyjny. Zaznaczymy sobie 88,6. Sprawdźmy, jaki to wychodzi poziom. 43 900. Oczywiście trzeba by to było u każdego brokera przeliczyć od szczytu w cenie. To jest tak tutaj na razie według FIBO, ale to by trzeba dokładnie przeliczyć. Także scenariusz bardziej pozytywny taki gdzieś, który jeszcze by uratował całą sytuację, że jeszcze może jedno tutaj takie zwalenie ceny, ale popyt zatrzyma to wszystko w okolicach 88,6 do 100%, nie więcej, do 100% korekty fali drugiej. Jeżeli ten popyt jeszcze jest i pilnuje i trzyma rękę na pulsie, to wtedy jeszcze możemy nazwać, że to była tylko taka panika, żeby tych, którzy spanikują, sprzedali grubym instytucjom, gdzie grube instytucje miały jeszcze wchodzić. Tam ostatnio filmiki też były nagrywane, już nie pamiętam, jaka instytucja gruba, duża miała wejść, no ale wiadomo, no przecież oni nie kupią ponad 50 tysięcy. Być może oni tutaj skupią, a ta instytucja miała kupić 10 razy więcej. Taką informację gdzieś czytałem, dziesięciokrotnie więcej niż kupiła Tesla, tak? Tesla kupił za 1,3 biliona dolarów, czyli gdzieś chyba za 14 bilionów dolarów miały być zrobione zakupy. Także gruba zwała, wypłoszenie inwestorów, słabe ręce oddają w silne ręce i wtedy za te 14 bilionów można tutaj skupić, tak? No bo to nie będzie jeden rzut. Tu trzeba naprawdę wystraszyć ulicę i nie tylko ulicę, ale nawet też grubszych inwestorów, żeby oddali. No i ta duża instytucja, mega duża instytucja, zbiera wszystko do worków. Według analizy technicznej korekcyjne zejście na fali czwartej. Tu będzie jeszcze wojna, zbieranie do worów prawdopodobnie, jeżeli taka jest sytuacja i ustawka tej potężnej instytucji.
I według techniki zejście korekcyjne szybkie na fali czwartej korekcyjnej, no i uratowanie sytuacji i cena zacznie robić tutaj sobie pierwsze impulsy w górę, korekty i dopiero rozpocznie się fala piąta. Taka już powiedzmy bardziej realna w rejony 60 za mało, 70 do 100 tysięcy, tak? W takim jedynie, przy takiej ustawce. Nie wiem, jak to będzie. Obserwujemy tutaj te rejony, co się tu będzie działo jeszcze. Tak jak powiedziałem, 88,6 do 100% korekty overbalansu fali drugiej. Nie może być niższego zejścia. Tak? Jest ratowanie sytuacji. Te długie cienie pokazują, że byki ratują sytuację, no a tymi bykami, no to są wiadomo instytucje, które kupiły wcześniej, no i zaganiają do worków, bądź ta potężna firma, która ma kupić za 14 bilionów, tutaj sobie już worki zaczęła napełniać, tak? I oni nie patrzą, że chcą najniżej po prostu napełnić za 14 bilionów dolarów takie worki, no to to jest naprawdę trochę roboty. Jak to wygląda tutaj? Czy też pękł overbalance korekty fali czwartej? Sprawdźmy. No, chwytaj się. Nie chcę się chwycić. Sprawdzamy. No jest to samo. Jest leciutkie tutaj zgrzytnięcie, tak? Leciutkie, dlatego 100% overbalansu się broni i widzimy reakcję, tak? Jak 100% overbalansu się broni, ale tak jak mówię, to wszystko trzeba wyliczyć w cenie. Cena maksymalna, cena minimalna. Tutaj jaki jest zjazd cenowy. Od tego najwyższego szczytu odliczyć i sprawdzić idealnie, czy te 100% jest wybronione w cenie, czy jednak tam o kilka dolarów pękło. Ale próba obrony jest. Także nadal jest tutaj znak zapytania, czy jest układ już pięciofalowy zakończony, czy jest to tylko dojście fali trzeciej, panika na fali A bądź fali czwartej, już tutaj najwyższego rzędu. Także tyle, ja nic tu innego więcej nie wymyślę.
Mamy już dwie hipotezy na to. Wielki reset bądź rozbudowanie się szybkiej korekty w czasie na fali czwartej i piątka być może przed nami. Te cukierkowane wiadomości jeszcze się tutaj sprawdzą i nie będzie tak źle. Zobaczymy, co wyjdzie, tak? Także ja na razie się ze wszystkim tutaj wstrzymuję, patrzę, co będzie, także ta korekta tutaj ciąży, ciąży i dopóki cena nie wybije 100% tej korekty tutaj, która ciąży na cenie, trend spadkowy, to nie ma mowy o dalszych wzrostach na cenie bitcoina. Najważniejsze poziomy powiedziałem, także obserwujemy, co się będzie działo w najbliższych dniach. Oby to tylko było zejście korekcyjne na fali czwartej już tego wyższego rzędu, czyli tutaj nie było czwórki, była jakaś tylko korekta wtedy. Na razie tutaj jest czwórka. Jeśli tu się czwórka wybuduje, będzie wszystko dobrze. Nie wiem, co będzie, zobaczymy, tak? Także znacie już hipotezy według analizy technicznej, tak? Ja tutaj nie chcę zgadywać nic, co będzie. Analiza techniczna nam powie, a cena szybko wyjaśni, tak? Także strefa tutaj, jeżeli cena tu dojdzie, to będzie tutaj strefa ostatniej obrony przez byków. Jeśli jeszcze takiekolwiek byki są, to w tej strefie będą broniły. Chociaż widzimy, ta obrona się tutaj już rozpoczęła. Zobaczymy. Także to tyle. Pozdrawiam, cześć.